Cześć, witajcie. Szybciutkie sprostowanie do ostatniego filmu, który wrzuciłem na kanał odnośnie ochrony powrotu, bo zrobił się mały hałas. Kilka osób zarzuciło mi, że ochrona powrotu nie działa, ponieważ było tam na powrocie temperatura była 49 stopni. Szybciutko odpowiadam, dlaczego tak było. Mianowicie kocioł po prostu był bardzo już długo w czuwaniu, a więc jeżeli już jest w czuwaniu, wygasza, to ochrona no sama z siebie, prawda, temperatura wody jest coraz mniejsza, dlatego wtedy było 49. Tu mamy inną sytuację. Proszę bardzo, temperatura powrotu ponad 60 stopni. Także wydaje mi się, że jest ok. Wydaje mi się, że jest fajnie. Jak ktoś ma taką temperaturę powrotu, piszcie w komentarzu, chwalcie się. Bynajmniej u mnie jest wszystko tak jak ma być. Jest ochrona, jest pięknie. Moi drodzy, jeden widz mi napisał na kanale, że grzejąc tylko wodę ciepłą będzie problem z temperaturą powrotu, ponieważ ta pompa tutaj jest wpięta w sprzęgło. Także słuchajcie, w tym momencie jest grzana tylko ciepła woda, na powrocie 60 stopni. Grzana tylko ciepła woda. Grzejniki są zimne, jak lód, podłogówka zimna. Grzanie jest tylko ciepłej wody. Temperatura powrotu 60 stopni. Także no, to się sprawdza. Nie wiem, jak inni mają. Może mają tak samo, a coś nie działa. Jeżeli coś nie działa, to znaczy, że coś jest źle. Także no, u mnie jest tak, jak książka każe. Tym bardziej tutaj ukłony do ekipy, do Łukasza Majstra. Firma oczywiście znana. Także myślę, że tutaj nie było mowy o jakimś problemie, prawda, z czymkolwiek. 60 na powrocie, grzana tylko ciepła woda, piękna ochrona powrotu i myślę, że jest ok. Jest pięknie. No, to tyle gwoli sprostowania. Pozdrawiam tego kolegę serdecznie. Prosił, żeby wstawić tutaj filmik. Tak też robię.
Następnym razem jeszcze pokażę mu środek kotła, jak tam wszystko fajnie wygląda. No. Temperatura powrotu 65 i tego się trzymajmy. Pozdrawiam serdecznie. Zasubskrybuj kanał, jakaś łapeczka i ciepełka życzę. Na razie.